Nie wiem, czy pamiętacie, ale równe 2 lata temu spełniłam marzenie mojej siostry i kupiłam bilety na koncert Gen Z, a teraz... A, w sumie sami zobaczcie. What? Co jest? Ale fajnie! A dokładnie chodzi o to, że dostałam zaproszenie na festiwal EKIPY. No i oczywiście ja, jak to ja, no nie może to być po prostu zwykły vlog z festiwalu. Robimy niespodziankę. Robimy niespodziankę dla mojej siostry! Mam nadzieję, że mój Martinez bardzo się ucieszy, bo uwielbia oglądać Gen Z, uwielbia oglądać ekipę i ogólnie całe uniwersum. Także się jaram! Mega fajnie, I can't wait, naprawdę. Właśnie napisał do mnie wujek Kuki, że podeślę paczkę z takimi giftami, prezentami i z dwoma zaproszeniami dla mnie i dla osoby towarzyszącej. I to jeszcze w dodatku VIP-owskie. Jezus, Martyna to będzie naprawdę w szoku. Zwłaszcza, że my byłyśmy na festiwalu EKIPY 2 lata temu jako widzowie, wiecie, jako jakby nie znając ich prywatnie. Ja kupiłam meet and greeta i w ogóle zrobiłam dla mojej siostry niespodziankę i było mega fajnie i teraz też będzie fajnie. Niesamowite, jak życie szybko się zmienia w chacie Justina Biebera. Kto by pomyślał, życie tak szybko się zmienia. Przepraszam, musiałam. O, dzwonią do mnie. Ale jakby tego wam było mało, to jeszcze dodam, że dostałam zaproszenie na finał Twoje 5 minut. Czajcie to? Finał Twoje 5 minut. Mega fajnie. Ja bardzo lubię to oglądać, więc cieszę się, że miałam możliwość uczestniczyć w tym wydarzeniu. Nie planowałam z tego nagrywać vloga, ale co nieco mam, więc tutaj może jakiś rąbek tajemnicy tutaj zostanie zdradzony w tym odcinku, ale to oglądajcie do końca. A tymczasem lecimy zobaczyć reakcję mojej siostry na niespodziankę! Siema. Chciałam otworzyć razem z tobą paczkę.
Jaką?
Paczka Ekipa! Ekipa! O! Otwieramy.
What?
Tu mamy jakąś instrukcję, która jest nam absolutnie niepotrzebna.
Ej, ale był... W ogóle pamiętasz, jak był u nas na osiedlu ten taki pan, co chodził z takim radiem i puszczał muzykę po osiedlu?
A ten pan był dziwny.
On był dziwny.
No ale radio mamy fajne. Ale oprócz radia mamy też kasetę.
I co tam będzie leciało? Ekipa?
O, ekipa.
Ekipa?
Jak to się wkłada? Tu chyba. Bardzo ciężka rzecz jak na to, że jesteśmy generacją Gen Z.
Gen Z?
Gen Z!
Gen Z? Halo? Coś nie działa, widzowie.
Pomocy widzu, ja naprawdę nie umiem. Przerosło mnie to, za ciężkie. Zawołam mamę, mama będzie wiedziała, mama nie jest Gen Z. Mamo!
Przesunąć trzeba! To się nie przesuwa, dziewczyny. Poczekajcie, to tam będzie wiedział. To tam bardziej jest.
Cała rodzina.
Co?
Sebastian!
Tak powinno się nawijać w tą stronę.
No ale nic się nie dzieje i co?
Przełożyłem na radio, na magnetofon. Nie, no coś jest nie tak. Nie, no to jest bez sensu, ty.
Dobra, Martyno, niestety po długich chwilach próbowania rozgryźć tego gagatka okazało się, że tutaj coś jest nie tak z płytą, ale była tam po prostu
Płyta?
Jaką płytą, jaką płytą?
kasetą. Była tam po prostu pewna informacja, którą chciałam, żebyśmy odsłuchały. Tak się składa, słuchaj kochana, że dostałam zaproszenie, proszę bardzo, to jestem ja. Siema, dzień dobry. Dostałam zaproszenie na festiwal EKIPY, festiwal Gen Z.
Oh my god.
I to jest potężny giat, dziewczyna, bo tutaj mam zaproszenie dla osoby towarzyszącej.
Czy chciałabyś zostać moją osobą towarzyszącą na festiwalu? <laughs> No i tata jednak stwierdził, że...
Tata bardziej zasłuży.
Ja lecę, ja jadę!
Ekipa, o, ekipa, o.
A ja też mogę jechać?
Nieważny dom, nasz klub, nie patrzę w tył, idziemy w
Nie patrzę w tył, jedziemy w przód,
A ja mogę?
przód i jedziemy do góry, z nami jest chmura, nad nami chmury.
jedziemy do góry, tam jest
Ja też jestem chętna, jak Martyna zrezygnuje, to ja mogę.
No to nie wiem, musicie się dziewczyny dogadywać.
Pozdrawiam ekipowiczów.
Oh my god, mamo. Musicie...
Dżęziaków, twoich 5 minut i wszystko.
Twoich 5 minutów pozdrawiamy.
No
Tak czy siak, mamy tu. Proszę, przekazuję ci to.
Oh my god.
To jest bilet i festiwal trwa w ogóle 2 dni.
A to są dwa te bilety.
No wiem, no bo jeden jest mój, a jeden jest dla ciebie.
A, bo jest dla ciebie. W ogóle jak na jakąś Coachellę czy coś.
Kochana. I to jedziesz ze mną?
No jadę. A kiedy to jest?
W ogóle to są wejściówki VIP, będziemy na backstage'u i będziemy z wszystkimi...
Oh my god. A tam będzie też Kacper Błoński. Największy polski crusher, największy.
A, myślałam, że chcesz zaśpiewać tą piosenkę Labubu, co ostatnio nagrali.
To nie tylko ty masz, to ja mam też backstage?
Niesamowite. Tak, my we dwie mamy.
Oh my god! A to dalej działa, a to dalej gra!
Kurde, radio dalej próbuje coś otworzyć. No, koszuleczka. Nie wiem, czy dla ciebie, czy dla mnie, ale mamy koszuleczkę.
Ale cool. Ale mam fajny krój.
Ej, szczerze, mega fajny krój.
Nie jest taka chamska influencerska koszulka, tylko...
No, taka dopasowana, taka skinny, tylko jest taka właśnie taka baggy, fajna.
Nie ma...
Sztos, biorę sobie ją.
Fajna.
Jednak ci jej nie dam. <laughs> Tak jak mówiłam na początku tego filmu, jeżeli oglądacie uważnie i słuchacie, to wiecie, że mówiłam, że dostałam zaproszenie na finał Twoje 5 minut. Ja osobiście bardzo lubiłam, oglądałam, śledziłam, także cieszyłam się bardzo, jak dostałam właśnie tą wiadomość od Friza. Także jako taki przerywnik tego odcinka pokażę wam jakieś wstawki właśnie z tego. Zapraszam do oglądania!
Po dwóch cydrach jesteś jedynym, co mam w głowie. Możesz gadać, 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 gadać cały dzień. Zmian klimatu tu nie kminie. Nigdy hype nie minie, minie. Macie teraz trąbą bije. Nie
Całą noc tańczy ze mną cały skład.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Jezus Maria!
Kolego!
No way! Co tu się dzieje? Ale bitwa! Oh my god!
Wow!
Dzień dobry.
Dzień dobry, no witamy! Witamy, kim jesteście? Halo, co wy tu robicie?
Ja nic nie robię, jestem Malwina.
No i co?
No i gówno. Ale jesteście pięknym jury.
Buziaczki dla was! Przechodzicie dalej!
Dziękujemy wam, szanowny jury. Wow, ale piękna, ale piękna, ale piękna, ale piękny,
No dawaj tą fotę.
O, dzień dobry!
ale piękny.
Jaka ocenka? Jaka ocenka?
A co ja oceniam?
Oceniasz mnie.
10 na 10.
10 na 10? 10 na 10? Widzowie, powiecie 10 na 10?
Crazy.
Przesada. Tutaj mamy za notatki.
Zuza to jest ten vibe osoby, która nagrywa vlogi na snapie dla znajomych, jak coś.
Aha.
To jest ten vibe.
Nigdy nie wrzucam nigdzie indziej, nie? Nie mam w necie nic.
No, jesteśmy sąsiadkami od urodzenia. Stety, niestety.
Ojejku. Jedziemy na festiwal ekipy.
Tak!
Dziękuję bardzo.
A myślałam, że chcesz mi pionę przybić, już się przygotowywałam.
Entuzjastyczna piątka.
A kto was zawiezie? Kto nas zawiezie?
No kto ma prawo jazdy?
No to ten. To by było na tyle w tym vlogu. Widzimy się zaraz w drodze na festiwal.
A to twój telefon.
Albo nie wiem kiedy.
Hejka wszystkim.
Hejołka, moi drodzy! Jesteśmy właśnie na dworcu i lecimy w stronę... Oj, <laughs> wrzuciłam twojego Birkenstocka. Nowe, kupione dzisiaj. Ups. Nie dotykaj już ich. To jest to czwarte. Nie, to nie jest to czwarte. Jedziemy właśnie do...
Krakowa.
Na.
Festiwal.
Ekipy. Ua! Martyna powiedziała, że się czuje, jakby miała warszawskie zapalenie opon mózgowych,
Birkenstocki nowiutkie. No to takie już warszawskie. Mamy longchampy i jeszcze labubu.
które są tak zapakowane, że... O, labub. Miałyśmy się zapakować w jedną walizkę. 2 dni to jakby no nie przesadzajmy, ale jednak stwierdziliśmy, że bierzemy dwie.
Ale mamy dwie.
No cóż, tak wyszło.
No dwa dwa.
Ale słuchajcie, mamy takie fajne stylówy przygotowane. Co prawda jeszcze nie są tak do końca wyszlifowane, ale ugotowane.
Ale tak ugotowane.
Zobaczycie zresztą, tutaj się wam pochwalimy. W ogóle też jedziemy takim pociągiem, który będziemy na styk. Tak naprawdę już teraz jest otwarcie oficjalne bram, a my dopiero wyjeżdżamy z Płocka.
Na przykład moja koleżanka, która tam pojechała też z siostrą, już jest na strefie content, a my na przykład...
A my na przykład czekamy na pociąg nasz, pozdro.
Tak.
Ale się jara, myślę, że będzie fajnie. Także zbieramy energię, jeszcze będzie trzeba coś zjeść pewnie w Warsie, bo dzisiaj jeszcze nic nie jadłyśmy, a nie będzie już czasu, żeby się zatrzymywać.
Tortilla z Warsu.
No, nie będzie się już czasu zatrzymywać na jakiekolwiek żarcie. Hello! Jesteśmy już w naszym hotelu. Ogarnęłyśmy się, bo jeszcze będę musiała pokręcić włosy, przebrać się, zresztą Martyna to samo, ale chciałyśmy zrobić wam room tour, tak jak wygląda nasz apartament, który znalazłam dzień przed festiwalem, kiedy cały Kraków jest zawalony przed weekendem, wiecie, długi weekend, koncerty, festiwale, nie tylko koncert jakby całej ekipy, ale jeszcze jest chyba dużo innych rzeczy na Starym Mieście, bo bardzo dużo ludzi jeździło taksówkami. Zapraszam do naszego super kolonijnego pokoju. Dobra, teraz mogę mówić głośno, tylko zamknijmy drzwi. I teraz dosłownie nasz pokój wygląda jak pokój kolonijny, bo <laughs> mamy dosłownie tylko dwa łóżka. Pozdro, zapłaciłam za to 600 zł. O co chodzi? Pomocy.
Mamy przynajmniej ładną łazienkę.
Proszę bardzo. To jest ładna, jest mega ciemna i dramatyczna i trochę depresyjna, ale...
Ale jest strasznie ciemna, w sensie niepraktyczna też, bo na przykład jak chcesz sobie się pomalować, to wszystko jest takie ciemne i nic nie widać.
To prawda, to prawda, dziewczyno. Czasami coś powiesz mądrego. Wiadomo, kibel, umywalka, prysznic. Zmieścimy się. Można robić melanż. Melanż! A, także to jest nasza łazienka. Mamy łóżka, proszę bardzo, chyba widać, które jest które.
Ale no to jest moje. Pozdrawiam.
Widzowie, robimy testa śmierdzącej dupy. W sensie, czy ktoś, kto wcześniej leżał na tym materacu, miał śmierdzącą dupę. Gdzie jest ta dupa? To się no gdzieś, no to.
Tu jest dupa chyba jakoś. No, nigdy jeszcze tego nie robiłyśmy.
Nie no, pachnie ładnie.
No, zajeżdża trochę taki.
Nie, właśnie mega ładnie pachnie.
Nie, żartuję, jest git, jest git. Chciałam trochę dramaturgii dodać. Czuję się, jakbym była na obozie. Raczej żadnego afterka ani biforka u nas nie będzie, bo tego miejsca niestety tu za bardzo nie ma. Proszę docenić za koszulkę. Koszulka Ekipa Festiwal. Ekipa, o, ekipa, o.
Nieważne dom, plaża czy klub, nie patrzę w tył, idziemy w przód.
Nie idziemy w dół, idziemy do góry, z nami jest chmura, nad nami chmury, przebijamy mury, zrzucamy te traki już teraz do fury. Ej!
Ej, znowu jadę ze składem, ej, to jest dobry padel, ej!
Lecimy wszędzie razem, wow! Razem robimy papier, wow! Koniec, koniec, już co za dużo to niezdrowo, za dużo ruchu jak na... Ach, jeden moment, jeszcze się spocimy i co? Makijaż się zmyje, będzie do dupy. Ogarniamy się i widzimy się, jak już będziemy piękne, ładne, wypachniane. Nara! Znaczy nie nara, w sensie zaraz się widzimy, co?
Wylałam. Wylałam.
No dziewczyno, no kochana, jeszcze na moje łóżko, no. No jeszcze czego, jeszcze czego, dziewczyno. Co ty sobie w ogóle wyobrażasz? Oh my god.
Ale diwy, co? Slay.
No pierwszy dzień tak wyglądamy. Trochę czarno, trochę smutno, ale jednak dobrze.
Dobrze.
Nie wiem, jak inni będą ubrani, więc stwierdziliśmy, że ten pierwszy dzień będzie takim dniem, wiecie. Obczajmy teren, a jutro mamy pomysł, żeby założyć outfity, które miałyśmy bardzo podobne właśnie rok temu, nie, 2 lata temu.
Ale to nie zdradzaj widzom, nie zdradzaj widzom.
W ogóle to jest abstrakcyjne, nie? Że 2 lata temu byłyśmy na koncercie Gen Z jako tak naprawdę widzowie. Kupując, ja kupowałam bilety tam normalnie i tak dalej, meet and greet, Martynka też miała, no jakby to były naprawdę super wspomnienia, bo ty wtedy bardzo, bardzo tak byłaś przehypowana jakby tym Gen Z, tak w pozytywnym tego słowa znaczeniu, że jakby tak się jarałaś tym wszystkim i w ogóle.
No.
A teraz aktualnie dostałyśmy po prostu zaproszenie. Jedziemy tam za darmo, dostaliśmy wielką paczkę, mamy bilety w ogóle VIP-owskie, więc na pewno będziemy miały okazję się poznać i spotkać z wszystkimi twórcami. Niesamowite.
Wow.
Ale ja się trochę cykam. Nie wiem, zawsze przed takimi eventami się stresuję, bo ja na co dzień raczej nie chodzę na takie, wiecie, influencerskie eventy i żyję sobie raczej takim swoim normalnym życiem. O Jezu, jak my ładnie...
Ale diwy.
Ładnie wyglądamy. No co, lecimy tak naprawdę. Dzisiejszy dzień jest mega nieogarnięty, ale mam nadzieję, że jutro będziemy miał więcej czasu, żeby z wami pogadać, zrobić wspólny makijaż i jakoś się przygotować na ten festiwal. Fajnie, cieszę się.
Już jesteśmy w ogóle spóźnione. Mieliśmy ten koncert.
Dobra, nieważne, bla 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 bla. Jest jeszcze jasno, więc to jest dobry znak. Den, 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 den. Proszę bardzo, jaka armia. Dzień dobry wszystkim, witamy, pozdrawiamy.
Dzięki, Kraków!
Witam widzów Palla i ty.
Dzień dobry.
Pozdrawiam, czekaj.
Mamy ogólnie z Karolem dramę.
Nie, ja proszę.
On mnie cały czas wyzywa.
Nie, proszę, Kobuski, Globuski, proszę. Ja naprawdę.
Wyzywa mnie.
Nie, bardzo lubię Paulinę, nigdy w życiu nie Dobra, może dwa razy.
No może 20. Wysyłam wam to, widzowie. Czujecie to? Czujecie tą energię? Dobra, przepraszam, przerywam.
Oby nie poczuli twojego zapachu.
Nie, widzicie? On tak cały czas. No on jest gitem całkiem. Żartuję.
Paula całkiem też żartuje. Zgadzamy się ze sobą.
<laughs> Dzień dobry.
Ale ty zaczęłaś. Dobra, ja zacząłem może,
Ale ja miałam... No dobra, ale ja miałam dobre preteksty, żeby też kontynuować to wyzywanie się.
ale ej, a kto wyzwał mnie od góry do dołu czatem GPT?
Bardzo piękna dzisiaj pogoda jest. Mega ładna pogoda.
Ja nawet tego nie skomentuję. Nawet tego nie skomentuję. Tutaj jestem pokrzywdzony ja, nie Paula.
Pa!
Powiedzieć, co mnie dręczy, kiedyś bym nie umiała, ale mimo to, gdzie nikogo nie ma, nie dzielisz słów na pół. Żebyś mnie gdzieś na gdzie nie będzie innych spojrzeń.
Ja jestem przebodźcowana.
Przebodźcowane, mega dużo ludzi, ale to jest dobre, to jest fajne, to jest fajna energia, ale wiecie, tak jak jesteście od wczesnej godziny, a teraz już jest, nie wiem, 22, co to jest? Co to za życie? Yeah.
Wróciłem tutaj.
Gang, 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 gang.
Ja zawsze wracam, kochani.
Gang iBad Kidów został.
Tylko dokładnie.
A Julkę straciliśmy.
Coli Julki nie ma, zgubiłaś się?
Nie, ja się zgubiłam.
A bo kupiliśmy kolę Julkę, tutaj macie urywek.
Julka, ale ty dobrze smakujesz.
Dokładnie tak było. Kola Julka, bardzo dobra. Marcelowi smakowała Julka.
I to bardzo.
O tak.
Cześć. Właśnie sobie pijemy drinka i bawimy się na festiwalu. Pa!
Dun, dun. Nie powiem stój. They come on start.
Let's go!
Baby, running down to the riptide. When you're singing a song. Dzień dobry, moi drodzy, jesteśmy już po dzisiejszym pierwszym dniu festiwalu. Dzisiaj chciałam powiedzieć, że tak na spokojnie, ale jednak w sumie nie było tak spokojnie, bo jesteśmy wszyscy mega przebodźcowani i pewnie będziemy jeść tą pizzę w mega ciszy. Ale właśnie, no prawo pizzy, pizza topie. Zawsze jak jestem w Krakowie, zawsze tu przychodzę. Mega dobre. Wow! Wow!
Gadamy, idziemy spać, bo...
Ale nie hituje to dał to.
No, patrzcie to, kurde. Pizza top, jakiś deal może? Z Pauliną Kobus? Idziemy spać, bo jest strasznie późno, co nie?
Jest, nie.
Dobranoc i...
Tak naprawdę nie jest jakoś mega turbo późno i pewnie niektórzy jeszcze są na afterach i melanżach, ale my...
Jesteśmy starzy.
Nie chciałam tego powiedzieć aż tak bardzo brutalnie.
Ja też jestem mega stara.
Tak, ty najstarsza.
Ty jesteś najstarsza dziewczyna. Przebodźcowana, zmęczona, ale kocham was, widzowie, jesteście super i miło, że podchodziliście po zdjęcia. Zapraszam na tą drugą aplikację na Instagrama oraz na TikToka, żeby zobaczyć więcej. W ogóle jest tak jasno, że wygląda, jakby był dzień, ale nie jest dzień.
No nie jest właśnie.
Jest noc.
Jest środek nocy, kochani, ale my jesteśmy w Chicago, jest 16 godzina. Nara.
Hello! Witam was w kolejnym dniu tego vloga. My wstałyśmy i o dziwo nawet się już ogarnęłyśmy. Ale wiecie, kiedy jest moment, że czujecie, że tak naprawdę żyjecie i że jakby życie jest piękne? Moment, w którym wasze śniadanie to nie jest zwykła kanapka, tylko wasze śniadanie to truskawki w czekoladzie. Let's go! Pierwszy wyjazd bez rodziców!
To jakaś współpraca?
Pozdro! Nie, no nie jest to współpraca, mogłaby być współpracą.
A patrz, jeszcze jest ten, w Żabce była Cherry Cola.
O kurde, ale zdrowe życie według sióstr Kobus.
Ej, tak ją kocham.
Yeah!
Wydałam na Paulę już 50 zł dzisiaj.
Oh my god, a ja na ciebie wydałam 1000 złotych, patrząc na cały ten wyjazd i jego koszt, łącznie z dojazdami, noclegami i wszystkim.
No dobra, ale ja się już czuję, jakbym była, no, twoją mamą, no po prostu.
Ale dobra, akurat wczoraj... <laughs>
Jeszcze wczoraj Paula nie wiedziała, gdzie mamy hotel i musiałam ją prowadzić, bo ona nie pamiętała. I mówiła, ale tak, ale to...
No bo ja nie mam dobrej orientacji w terenie.
I Paula mówi, ale to nie tutaj, a ja, nie, Paula, 40, coś tam, coś tam. I idziemy, i szukam tego. I ona mówi, ale to tutaj było, ja to ci mówię, a to po tamtej stronie? A ja mówię, nie, ty jesteś głupia. I finalnie...
Dzięki. No dobra, to była jednorazowa sytuacja, okej? Lepiej się stukniemy naszymi truskawami w czekoladzie. Let's go! Jak tutaj jakaś współpraca, coś ten, call me maybe. Uwielbiamy. Mega dobre. No, także my się ogarniamy, makijaż już mamy skończone, włosy też mniej więcej będą wyglądać... Głośniej jeszcze! Dawaj tego więcej mi!
Dawaj, dawaj!
No! Dobra, słuchajcie, zmieniamy nasze outfity, więc uwaga! Proszę bardzo. Nie jest to może tak specjalnie eleganckie, jak wczoraj byłyśmy ubrane, bo wczoraj to byłyśmy takie diwy, że oh my god, naprawdę mega dobrze wyglądałyśmy, przyznajcie widzowie w komentarzach.
Boże, Boże. Szczerze, chyba najlepiej.
Mocne słowa, dziewczyny, no mocne słowa. Oczywiście nie lepiej niż osoby, które występowały na scenie, bo my byłyśmy tylko gośćmi, ale wyglądałyśmy dobrze na pewno.
No tak, no to oczywiście, ale...
No, dzisiaj takie bardziej luźne, zresztą sami sobie zobaczcie. Proszę bardzo, ale te outfity mają swoje zastosowanie, słuchajcie. A raczej nie zastosowanie, ale powód, dlaczego je założyłyśmy akurat te konkretne. Jak byłyśmy na pierwszym festiwalu ekipy, w sensie festiwalu, koncercie, kiedy ty jeszcze byłaś taka malutka, słodziutka, zresztą to też możecie ten filmik zobaczyć na moim kanale.
Koncert Gen Z.
Tyle czasu była skrywana tajemnica, nie?
Nie no, zesram się zaraz. W tym momencie spełnia się moje największe marzenie.
Coraz bliżej.
Pozdrawiamy vloga tutaj.
O tak, proszę bardzo. Z YouTube'a pewnie mnie kojarzysz.
Tak, cześć.
W ogóle szydełkuję i zrobiłam do każdego przytulaka.
Ja oszalałam.
Dziękuję bardzo jeszcze raz. No jak emocje?
Jestem w tym momencie najszczęśliwszym człowiekiem na świecie.
Skoki na scenie są dla nas jak sporty.
Teraz będzie teraz to...
Dalej jest.
The Rain! Ludzie to robili te edity. The Rain!
O, róbcie edity i oznaczajcie nas! No ale wracając, mamy właśnie kolorystycznie bardzo podobne outfity. Wtedy miałyśmy, ja miałam białą spódniczkę, ty miałaś różową i ty miałaś białą górę, ja miałam różową, więc teraz też mamy biały i różowy, tylko że no jeansowe spódniczki i kokardeczki mega słodkie.
Tak.
I się zastanawiamy właśnie, czy te kokardki przypiąć sobie do tych spódniczek, bo to wygląda całkiem uroczo, czy właśnie bardziej na włosy.
Ja uważam, że tu jest lepiej.
No ma to swój klimat, co nie? Kurde, zastanawiam się jeszcze.
No bo wczoraj ty miałaś spięte te spinki, więc teraz rozpuszczone.
Zobaczymy. No dobra, przekminimy to! Ale ogólnie zastanawiam się, czy nie jest trochę stypa z tym outfitem. W sensie, czy nie wyglądamy jak takie wakacjowiczki?
No trochę...
W sensie, ja bym się tak ubrała na wakacje, jakbym gdzieś szła na jakąś plażę albo coś.
No.
Nie wiem, jeszcze może się przejdziemy do galerii i zobaczymy, może coś tam fajniejszego wskoczy w oko, no ale wstępnie wygląda to tak. No i do tego zakładamy buty, jakby w innych kolorach niż mamy na sobie, czyli Martyna zakłada białe, a ja zakładam różowe. Diririry. I lecimy teraz zaraz na jakieś jedzonko, no a potem od razu lecimy na ten festiwal i dzisiaj mamy troszkę więcej czasu, bo jest jeszcze w miarę wczesna godzina, więc planujemy sobie przejść, bo...
W miarę wczesna godzina, 15.
Pozdro!
17 się zaczynają koncerty, pozdro.
Ale pójdziemy sobie troszkę wcześniej na Tauron Arenę, żeby móc też zobaczyć te wszystkie strefy, bo tam podobno są jakieś tam strefy do zdjęć, coś tam, coś tam. Więc mam nadzieję, że uda nam się też to odhaczyć i zobaczyć, chociaż wczoraj było was aż tak dużo, że ciężko nam było się w ogóle przedostać do tej strefy. Was jest, widzowie, za dużo. Znaczy za dużo, oczywiście nie narzekam na to, bo bardzo się cieszę, że podchodzicie i naprawdę wczoraj mi było tak miło, że jak wróciłam do tego mieszkanka wieczorem, w sumie praktycznie w nocy, to aż naprawdę tak mnie wzięło na wzruszenie, że kurde, to jest niesamowite, że po prostu mamy wśród jakby widzów tyle osób, które nas realnie oglądają i wiedzą, kim jesteśmy, kojarzą nas i tak dalej. I to jest takie fajne.
Takie słodkie.
No, więc dziękujemy bardzo, że jesteście i bardzo to doceniamy. Tymczasem my się ogarniamy. Zdrówko dla was. No i co? Lecimy! Proszę bardzo, szybka szama. Tu mamy matchę, mamy pancake'a z czekoladą i truskawkami. I na słono burgerek z frytami, jakimiś doritosami, także smacznego. Dzięki! O, jesteśmy już pod Tauron Areną, jedzenie było mega dobre, ale nie przemyślałyśmy tego, że skoro zjadłyśmy dużo, to zaraz będzie potrzeba iść do toalety. O, hello! Pewnie. Chcesz powiedzieć coś do vloga?
Pozdrawiam wszystkich.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy. Możemy zrobić fotkę, dawaj.
Jezu, ja do ciebie pisałam w ogóle i ty myślałeś, że jak będę cię widzieć, to mogę podać, ale ja wczoraj cię nie widziałam.
No i dobrze, no i podeszłaś, super. Super, dzięki! Miłego festiwalu, pa pa! O, tej dziewczyny również robią foteczki z widzami. O, hello, pewnie, jasne.
W ogóle wstawiłyście mnie na relację, jest mi tak miło.
O, proszę bardzo, proszę bardzo. Pewnie, jasne.
My z moją przyjaciółką tylko na was czekałyśmy tutaj.
O, słodkie.
Mogę autograf?
Pewnie, jasne, gdzie byś chciała?
Siema widzowie.
Dzień dobry, witamy na vlogu. Co ja mam? Dobra, nazwisko napiszę. Dzięki, dzięki, dzięki.
Mogę zdjęcie?
Oh my god, no pewnie. Kogo my tu mamy? Hello!
Widzowie, dzień dobry! Praca i praca, nie ma czasu na...
Dokładnie tak, dokładnie.
Jesteście z nami? A jesteście może niepowstrzymani? Jedziemy! Znowu właśnie tam pan, bo stoję dalej na nogach. Ja na was jak
Dzięki Bogu, że byłyśmy na tym festiwalu wcześniej, bo aktualnie jesteśmy w galerii, pozdro, i okazało się, że wczoraj byłyśmy ubrane mega elegancko i byłyśmy ubrane jak naprawdę mega dobrze, po prostu takie dwie diwy, serio dobrze. Wszyscy byli ubrani tak bardzo basic, więc byłyśmy jak, kurde, chyba ubrałyśmy się zbyt elegancko jak na taki festiwal. I stwierdziliśmy, że na kolejny dzień ubieramy się basic, stąd właśnie te stylizacje. I okazało się, że dzisiaj wszyscy się ubrali mega mocno i my czułyśmy się jak po prostu największe odrzutki, dlatego przyjechałyśmy do galerii, żeby szybko wybrać jeszcze jakiś outfit. Mamy dosłownie 10 minut, 20 minut na znalezienie czegoś, także let's go.
Ale ty, Paula, szukasz.
Dobra, całkiem szybko udało nam się znaleźć coś całkiem git, bardziej eleganckie. No przyznajcie, myślę, że git.
Jezu!
Let's go, Foxy!
I mówię pa, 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 dziś tańczę sama. Bikini w torbie, niech wolniej płynie czas. Powietrze, znów z dziewczynami na mieście.
Głupoty to już wyszedłem na ludzi. Słuchają tego dzieci, to ich nowy temat lekcji. Tworzymy razem klip, jak skupieni Justin Bieber. Nagram o tym film i dla ciebie puszczę w kinie.
Dziś tańczę sama, dziękuję pa, pa, pa. Dobrze było cię znać i mówię pa, pa, pa.
Dobrze było cię znać, dziękuję, pa, pa, pa. Ty tańczę sama i mówię pa, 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 pa. I mówię pa, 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 pa.
Dobrze widzę, ponieśmy tydzień.
Coraz wyżej, Góry i skały na oceany, na floty norweskiej cztery polary.
Teraz skaczą same króle! Teraz skaczą same króle! Teraz skaczą same króle! Znowu jadę mocno, ale nie wiem po co.
Kwitujemy do siebie sercami! Więc proszę nie zrób go.
Chciałem być jak gwiazdy, chciałem być jak gwiazdy. Ej, teraz mam duży wóz, teraz mam szeroki luz.
Chyba was poproszę, żebyście pomachali tymi latareczkami.
Kurde, jak to wygląda?
Machaj tym kaktusem!
Uwaga, latarki w dół! Góra! Dół! Góra!
Góra, dół. Zostawcie te latarki, zostawcie te latarki. Ty i ja, ty i ja, cały Kraków nie chce latać sam. Mówią do mnie, że jestem to, co robię.
Widzimy się na
Dalej boli serce mnie przez ciebie, ale jestem z niebie.
Przepraszam, nie mam pojęcia. Nie próbuj mi bić, bawię się muzyką, jakby był Bogiem, ale taka konsument twarzy nie
Poprosimy teraz całą Tauron Arenę, żeby przepięknie zaśpiewali z nami dla Wojasa 100 lat, dobrze?
100 lat! 100 lat!
Nie!
Hej!
Twoją ultra rzadką kartę z Lorcany, o której po prostu marzysz.
Około 15 tysięcy złotych z tego, co tutaj się dowiedziałem.
Drugą możliwość mamy tutaj i jest to też wiemy twoja wymarzona podróż do, uwaga, Nowej Zelandii. Jest to wycieczka.
O podobnej wartości w sumie. To wybierasz karta czy wyjazd?
Myślisz, czy karta, czy wyjazd? Wyjazd.
Wyjazd.
Wyjazd, ja bym wybrała wyjazd.
Nie dziwię się, że były podzielone zdania, bo ja też mam podzielone teraz w głowie. Ja jestem coraz lepszy w te karty i po prostu sobie ją wygram, także czas zobaczyć Hobbiton, zobaczyć Shire.
Bujas, bujas. Ale wiesz co?
My to jednak potrafimy trafić.
Zróbmy tak.
Dobrze, dobrze.
No to jest
Oba te prezenty ci damy.
Może do kasyna powinniśmy iść. Albo no serio.
kobieca
Dobra widzowie, oficjalnie, co wygrywa? Labubu czy tajlandzki stwór?
To jest troskliwe misie. Nie, bo ty jesteś młoda, widzowie starsi.
Troskliwe misie.
Troskliwe misie.
Aj, ale ja też to kojarzę.
Troskliwe misie. Pogodny, uśmiechnięty z tęczą.
Prezentacja.
Czy to nie jest oczywisty wybór?
Nie, ale labubek też jest słodki. Jedyna propaganda, której uległam.
Stop propagandzie!
Nie, nie, a.
Stop propagandzie!